Kolego. Ej. Koleś. Do siebie wracaj, ty. Zygi. Zygi. Zygi, ty się chyba nigdzie nie wybierasz, co? Ej. Idziemy? Halo, hej, idziemy? Idziesz? Czy nie idziesz, co? E, bracie. Przyjąłem śmieciowe dosłownie wyzwanie, żeby przeszukać te hałdy ziemi przerzuconej, która była przewracana podczas budowy ścieżek. No, śmiecia tym w tyle było, jakiś spalonek, no powiem wam, że no, kijowo się szukało, tym bardziej, że nie chciałem dyskryminować tych sygnałów, bo między nimi coś tam bardziej sensownego się trafiało, ale nie na tyle, żeby to pokazywać na filmie. Dużo jakichś takich fragmentów właśnie zbrojenia, e, okiennic, drzwi czy samych tych, tych, tych ościeżnic. No było tego od groma. Co to jest? Możecie zobaczyć prawdopodobnie, jak wygląda kawałek okiennicy, który akurat bardziej ucierpiał od wybuchu. No to jest ta grubość. Oto co robi z taką blachą. Ładna siła, co? Praktycznie całą jedną okiennicę. Także taki kawał stali sobie rozrywa energia i w kawałeczkach sobie fruwają jako odłamki. Wspomnienie poprzedniego filmu. Fajny, gęsto pleciony, niemiecki, jeszcze ciepły. Ale to chyba od tego, jak go korozja zaczyna zżerać. Tak wygląda. Jest tego trochę tutaj. Od groma jest jakichś różnych spalonek, które no, biją cały czas na sygnał, ale szkoda wrzucać dyskryminację, bo no, może się coś przy okazji fajnego trafić, więc dzielnie staram się cierpliwie <laughs> przemierzać te hałdy. Ale myślę, że to zaraz będzie koniec.
Dalej tego nie kopię, bo raczej bez sensu. Nie wiadomo, czy to jest jakiś fragment zbrojonej posadzki. No niby tutaj na krzyż są te druciki układane, te cienkie, ale tutaj zaczęły się jeszcze pojawiać takie grubsze sztuki. Także no nic szczególnego, trzeba szukać dalej. Im bliżej obiektu, tym fanty takie typowo użytkowe, jak na przykład kawałki łóżka. <laughs> Sprężyny od łóżka.
Tu masz całą.
A, to jest cała.
O.
Tak. I te sprężyny były szczepiane takimi blaszkami. O. Czymś takim. Żeby się nie przebijały przez materac, przez materiał. A więc tak, sprężynki były spinane blaszkami, które stanowiły taką siatkę. I na każdym z łączeń, w każdym punkcie przecięcia takich blaszek właśnie znajdowała się sprężyna, która to, jak tutaj widać, amortyzowała, więc na tym dopiero znajdował się materac. Ziarno z bulionem. Bez kitu. Lepiej samemu coś zmontować. Poprzednim razem troszeczkę tutaj poszukałem w tych hałdach. Znalazłem dużo <laughs> żużlu, dużo różnych takich pierdółek, które troszeczkę utrudniały pracę. Ale tak jak mówiłem, zależało mi na tym, żeby lecieć bez dyskryminacji i, i żeby po prostu zobaczyć, jaki jest przekrój śmiecia tutaj przy schronie, bunkrze szefa prasy Otta. Także teraz zabieram się za drugą stronę, troszeczkę tutaj pochodzę, nie będę wam nagrywać tego wszystkiego, co, co tutaj wyciągam, bo, bo na pewno będzie też dużo śmieci, ale fajnie, bo chłopacy, którzy robili ścieżkę, e, troszeczkę poprzerzucali tą ziemię, więc jest szansa na nowe znaleziska. Biorę rutusa, szpadelek i ruszam.
Zaraz Wam pokażę, że złom wychodził sam, także nic, nic Was nie ominęło. Jakieś kawałki ościeżnic, nie wiem, może ram okiennych, ciężko zidentyfikować niektóre kawałki, nawet chyba nie ma sensu się nad tym produkować. Tu jeszcze mam sygnał, już coś mi tam szpadelek o coś szoruje, także ostatni złom nakręcę i ruszam na kolejne hałdy, bo w okolicy węzła łączności e, słyszałem dzisiaj, że mini koparka działała, także może coś, może coś tam się trafi. Gdzie zaznaczam, że jestem w miejscu, które było już przeszukane przez nas, nie wiem, z trzy razy chyba żeśmy chodzili. Z jakiej wielkości to jest? Chyba nieduże. Głębokie? Nie, ale... Dobra, już chyba wiem, co jest, to jest kratka wentylacyjna. Dobra. Klasyczna kratka wentylacyjna instalowana w pionie w obiektach właśnie takiego typu jak ten, który jest przede mną, czyli obiekt numer trzy, sala narad. Miało to najprawdopodobniej za zadanie wymuszania cyrkulacji powietrza pomiędzy oryginalnym dachem drewnianym baraku dwuspadowym a nową konstrukcją ceglano-żelbetową z stropem strunobetonowym, żeby tam ten dach nie gnił, żeby tam woda po prostu się nie kondensowała, ta pora, para wodna. No to właśnie instalowano takie kratki, żeby był stały przewiew między jednym a drugim dachem. Runda, runda druga albo trzecia. Eee, właśnie tak jak Wam mówiłem przed chwilą, teraz węzeł łączności. Mam wsparcie tam w tle. Pomachaj chociaż. <laughs> Będziemy działać. Koleżanka będzie z prawej strony, ja będę z lewej strony. Zobaczymy, czy trochę jeszcze jakiegoś rupiecia wyciągniemy, bo tutaj widać, że było obkopywany ten teren ostatnio przez ekipę, która zajmuje się tutaj instalacjami oświetleniowymi i tymi ścieżkami. Może coś znowu przemielili i coś fajnego wyjdzie. No zobaczymy, no spróbujemy. Ciekawa siateczka. Bardzo możliwe, że ta siatka pochodzi od filtra jakiegoś. Na przykład od filtra węglowego. I pomiędzy takimi właśnie siateczkami znajdowały się e, takie maty węglowe. Zobaczymy, czy wyjdzie tego więcej. Miało którędy to wyfrunąć, bo jest dużo, dużo, dużo roz, rozparcelowanych ścian tutaj od tej strony, gdzie my się znajdujemy. Zresztą pokażę Wam.
Także miało skąd frunąć. Tu nam się suficik, stropik rozpadł, a tam w miarę trzyma się kupy. O, nie bądźmy tacy samolubni, nie tylko my oglądajmy, co znajdujemy. Let's see. Na moje to blacha.
Dobra.
No i to by było na tyle.
Ale ma strasznie rogi pozaginane dziwnie.
Kawałki deski w środku.
Nie wiem, wszystko ci pokazuję, co znajdę.
Bardzo dobrze. Wszystko będziemy uwieczniać i odkładać sobie na kamieniu później. A tutaj miałaś coś fajnego, co mówiłaś.
Tak, tam leży taki okrągłe, z numerkami.
A, to jest fajne.
Bardzo fajne. Mi też tak się wydaje.
Tylko czy to jest niemieckie, czy rosyjskie?
Po numerach sprawdzimy potem, wiesz?
Okpta dwa.
Jeszcze raz.
Okpta jest napis. A to jest, wiesz co, jakby... Wygląda, jakby to był... Jak od baterii?
No. Bateria od żarówki.
Autentico.
Tak jakby. A ja na razie mam druty.
Dobra. Ciśniemy dalej. Jak kopać złom, to ciężki. Kawałek uchwytu dociągającego do drzwi. A wiesz, ile to waży? Chodź sobie, chwyć. I teraz weź takie całe drzwi obsadź. No, uważaj.
O kurczę.
Grubo, co?
Bardzo. Drzwi.
I to jest właśnie pokazanie, jaka siła <laughs> napierała na te wrota. Dobra, to idzie na bok. Zobaczymy, co dalej. To się nawet od ziemi nie chciało odbić, tylko się zapadło w ziemię.
Gratulacje. Wiesz?
A co to jest za okucie? Fajne, solidne okucie. Hmm.
Co mogli tym wzmacniać? Narożniki czego? Bo to jest równy fragment, to nie jest oderwany element od całości jakiejś ościeżnicy, tylko to jest permanentnie coś do łączenia dwóch ścianek, jak skrzynia na przykład. No, fajne. To jest gicio. I autorka znaleziska, która znalazła to w dołku, którym wcześniej ja kopałem. Siara. No. Szybko, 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 bo Magic Hour nam mija. Szybko, szybko.
Masz.
Jezus Maria. Ty plastiki też zbierasz? Dyskryminacja na plastik.
To jest no.
Dyskryminacja na ofa. Dobra.
Nie ma. Koniec.
Dobra, słuchajcie. Dwa wygrywacze, dwójka poszukiwaczy. No dawaj, dawaj, co uciekasz? Będziesz opowiadać, co znalazłaś. E, czym szukałaś?
Gareth, A T Pro.
A T Pro. Ja Alterem e, siedem jeden Sopera. I teraz tak, troszeczkę poszedłem w gabaryty mm, na statyku. No i słuchajcie, tutaj w okolicach węzła łączności wychodzi dużo żelastwa ciężkiego. Ty masz jakieś, to były twoje fragmenty? To jest przez ciebie znalezione, tak?
Mhm.
To może być jakaś... Patrz. To jest fragment ramy okiennej. Bo tutaj mamy punkt jeden wpust na zawias i już wam pokazuję. Także fajna rzecz. Co mamy więcej? Podobny kaliber to jest to. W zasadzie jest taki sam kątownik co, co tamten. Także numer dwa. To jest kawałek znaleziony przeze mnie i coś podobnego znajdowaliśmy. Właśnie też jako rama okienna występowało z takim wpustem tutaj. Także no, może coś takiego, może coś po prostu o czym jeszcze nie wiemy. Jakie były elementy znajdowane. Ta blacha. Ta blacha, ją wziąłem, ponieważ ta blacha, mm, na tego typu blachach były napisy często. Zobacz. Tutaj ta blacha ma coś takiego charakterystycznego, że ma regularne punkty po gwoździach. Widzisz?
Mocowanie.
No, mocowanie. I jest wygięta blacha w drugą stronę, czyli jest po gwoździach, była przybijana już, wiesz, na, na jakiś barak na przykład, tak?
Mhm.
No i gdyby nie to, że jest w tak fatalnym stanie, tu być może są ślady farby, to mógłby być napis, co w tym baraku się znajdowało. I takich blach byśmy chcieli więcej, tyle że z napisami. Drut kolczasty, ale to jest znajdka kogoś, kto położył to pod obiektem numer dwadzieścia dwa na tyłach. Przypuszczam, że chłopaki od y, kostki, także fajnie, dzięki. Co to jest? No tutaj mamy zagwozdkę, co to może być. Blacha poszarpana, z jednej strony pofalowana. Nie wiadomo, czy to produkcyjnie było tak pofalowane, czy też nie.
Może fragment jakichś drzwi. Także tutaj przy tym węźle łączności niezłe kilogramy, nie?
Mhm.
Blacha z nitami dwoma od góry. Tu masz jakiś pomysł na to? Tu jest jakaś taka tarczka z otworem po środku.
Może wentylacyjny.
A może jakiś, wiesz, cyferblat to był, bo tutaj było dużo takich przyrządów różnych w węźle łączności. To był najbardziej wyposażony pod tym kątem obiekt.
No i to.
Co to jest? Po prostu kawał okrągłej blachy, no tak sobie strzelać to można na ślepo. Kawałek rureczki zagniecionej jest z jednej strony, najprawdopodobniej po prostu ona była w ten sposób ułamana albo może zaklepana. I teraz tak. Aga znalazła takie dwa kątowniki. I te dwa kątowniki mogły być wykończeniem na przykład jakiejś skrzyni, jakiejś krawędzi, jakiejś drewnianej konstrukcji. Coś takiego z nakrętkami z drugiej strony, także to było ściągane. Mniej więcej grubość można by sobie już ustalić w tym momencie, jaka była tych potencjalnie, przypuszczalnie ścian. No bo tutaj widzimy, że nakrętki pozostały w swoim ustawieniu, w którym były wcześniej, tak? Czyli półtorej palca powiedzmy szerokości, tak mniej więcej. Eee, no, także to było, nie wiem, wzmocnienie jakiegoś narożnika drewnianego. Co my tu jeszcze mamy? Kotwa. Kotwa, która była w ścianie i tutaj z drugiej strony był na przykład y, punkt instalacyjny do, nie wiem, do, do drzwi, do okien, do wszystkiego. To, bo to po prostu było wpuszczane w, w ceglaną na przykład ścianę albo betonową. E, proste urządzenie, bardzo pospolite w barakach. Tutaj fragment blachy, który mógłby na przykład być fragmentem e, od zamykania drzwi, powiedzmy, tak, od jakichś zasów, chociaż patrząc na regularność tych otworów i ich kształt, hmm, pomyślimy, nic na siłę. Jakiś odłameczek, jakby żeliwo, przewody, kawałek drutu kolczastego chyba, albo przewód, drut. Tutaj przewody, ja też mam jeden kawałek, więc zrobimy jed-, jeden przewód, zrobimy unboxing, bo ostatnio była dyskusja pod filmem, jak przewody wyglądają.
Mhm.
To czort wie, co to jest. Kawał pozaginanej, skorodowanej blaszki i dlatego ona taka jest podziurkowana, ewentualnie jak, może jakaś siatka to była wcześniej. Też jakaś kratka wentylacyjna, wiesz.
Kolorek.
No. Eee, jakaś denko od puszki. Też przewód. Kątowniczek. No trochę tego złomu natargaliśmy. A co to jest? Co to takie ciężkie? To był na metal? Biło czy na co?
Nie, na kolor.
Na kolor, tak?
Chyba między czterdzieści a pięćdziesiąt.
Dobra, zobaczymy później, co to jest, ale to jest bardzo ciekawe. Bardzo takie okrągłe, regularny kształt ma, grubość około trzech centymetrów, dwa i pół do trzech centymetrów. Zobaczymy, sprężyna dosyć solidna. Na pewno nie od łóżka, ani od fotela, także amortyzowała pracę na przykład jakichś elementów wibrujących, może nie wiem, wspomagające, stabilizujące do jakiegoś agregatu prądotwórczego, a może od jakiegoś większego silnika jakaś sprężyna zaworowa, choć dosyć wysoka. O, i waga ciężka, trafiły się fragment drzwi, pancerka. No, co tu dużo mówić, uchwyt do dociągania. Widzieliście to wcześniej, jak wam pokazywałem, jak to znalazłem w lepszym świetle, także to są nasze zbiory z ile? Półtorej godzinki, dwie godzinki biegaliśmy? Półtorej godziny. Także no, złomu można nachapać tutaj. Ale to jest jeszcze ciekawe. I do tego dojdziemy, co to jest. Tu może jeszcze zobaczycie. Takie sobie coś z drewnem w środku. I za Chiny nie możemy odgadnąć, co to jest za drewno. I tu taki wypust z drugiej strony nieregularny. Jak ktoś ma pomysł, dajcie znać. I sorry, że tak ciemno, ale no niestety, ale słońce nam zaszło. Dobra, do później. Chciałabyś kogoś pozdrowić może? Czy coś? Dobra. Dobra, robimy unboxing jednego kawałka przewodu, bo była dyskusja, jak one są zbudowane w środku. Więc rozwijam. Już wiem, że... Znaczy wiedziałem podczas komentowania, już czytając komentarz, że jeden człowiek miał rację, nie pamiętam, który z użytkowników, ale faktycznie jest otulina. Tylko że tu jest taka jakby guma. Faktycznie były w otulinie ołowianej. Tutaj mamy otulinę. Tak, odrzucamy ten oto przedmiot i pozostają nam przewody. W tym przypadku są to dwie sztuki, które są jeszcze w nasączonej takiej takim gumie, ob-, obwiniętym materiałem. Więc to jest jeden z kilku przykładów przewodów na terenie Wilczego Szańca. Słuchajcie, przyjdzie taki dzień, kiedy powyciągam, bo mam przygotowane różne przewody z różnych obiektów. Są no, przeróżne rodzaje i chcę zrobić tablicę przewodów. Więc później będziemy się intensywnie wszyscy zastanawiać, który przewód do czego mógł służyć i żeby zrobić opis tych przewodów na tablicy. Także kiedyś będziemy robić po, pod odcinkiem w komentarzach burz-, burzę mózgów, co jest co. No a na ten moment zrobiłem wam taki unboxing po prostu jednego z tysiąca kawałków przewodów, które tutaj po prostu no, na, na grube metry leżą w ziemi.